Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na absolutnie rekordowe podsumowanie listopada. Rekordowe nawet jak na mnie, ponieważ przeczytałam dwadzieścia siedem książek. Oczywiście zawsze Wam mówię, że to nie jest wyścig, że to nie jest czytanie na tempo i na rekord i kto więcej, ale w tym miesiącu jestem wyjątkowo zaskoczona, bo z szybkiej matematyki wynika, że czytałam praktycznie jedną książkę dziennie, ale całkowicie tego nie odczułam, więc tutaj ogromną robotę zrobiły e-booki i audiobooki, których słuchałam gdzieś w tle przy malowaniu, przy układaniu puzli, robieniu innych rzeczy. Po prostu te książki gdzieś tam zawsze były w tle. I jak pytacie mnie, jak ja to robię, że tyle tych książek w ciągu miesiąca jestem w stanie przeczytać, to właśnie tak, robiąc coś jednocześnie ze słuchaniem audiobooka, albo czytając po prostu w różnych dziwnych miejscach, jak, nie wiem, czekając na wymianę opon, albo w kolejce, albo w pociągu, po prostu przy każdej okazji, jak te książki są, no to potem na koniec miesiąca wychodzą takie dziwne numerki. Książki, od których zaczęłam ten miesiąc, to było, to był powrót z jednej strony do rodziny Koźlaczków, czyli Cud, Miód, Malina Anety Jadowskiej oraz jej nowa książka, czyli Cuda Wianki. To był właściwie taki mój przełom października i listopada, no ale październikowe podsumowanie nagrywałam, zanim jeszcze po te dwie książki sięgnęłam. To są opowiadania o rodzinie Koźlaczków, rodzinie wiedźm, bardzo matriarchalnej, w której delikatnie mówiąc dzieją się różne dziwne rzeczy, bo nie jest to standardowa rodzina. To nie jest taka rodzina, z którą najlepiej wychodzić na zdjęciach i to w środku, żeby nas nie wycięli, tylko taka naprawdę świetna, zgrana, fantastyczna rodzina. Fantastyczna oczywiście zarówno dosłownie, jak i w przenośni. O tych książkach już Wam opowiadałam, więc bardzo się rozwlekać na ich temat nie chcę. Natomiast to są idealne poprawiacze nastroju, idealne książki, jak macie zastój czytelniczy. To są opowiadania, więc możecie sięgnąć po jedno i to Wam da chęć do czytania kolejnych rzeczy, niekoniecznie kolejnych opowiadań. Możecie tak jak ja łyknąć wszystko naraz i się zaśmiewać do łez. Generalnie fantastyczne książki, świetnie napisane, świetnie stworzone w ogóle, z dobrym pomysłem w ogóle na wykreowanie bohaterów, na realia, w których ci bohaterowie muszą się odnaleźć. Jest i komizm językowy, i komizm sytuacyjny, komizm postaci. Po prostu ja się prześwietnie bawię zawsze na tych książkach. Nie wszystkie książki Anety Jadowskiej lubię tak samo mocno, ale te są absolutnie w czołówce. A propos książek do zaśmiewania się, kolejny tytuł to Pod Czerwonym Aniołem Alka Rogozińskiego, najnowsza komedia kryminalna tego autora. Słucham audiobooka, ale to akurat nie ma większego znaczenia. Mamy tutaj dość standardową komedię kryminalną o bardzo, powiedziałabym nawet oklepanej podstawie, ponieważ mamy grupę osób, która nie z własnej woli zostaje zamknięta w pensjonacie i kolejne osoby z tego pensjonatu, kolejni goście zaczynają ginąć. Ta podstawa jest, no, nieoryginalna, jest oklepana, takich książek było już sporo. To, co ją ratuje, to, co ją broni w pewnym sensie, to jest sposób wykreowania w ogóle tej historii, sposób jej opowiedzenia, styl autora oczywiście, no i kreacja postaci. Dzięki tym elementom książka jest naprawdę świetną lekturą. Ja się fantastycznie przy niej bawiłam, chociaż mam pewne zastrzeżenia co do końcówki. Ta końcówka Była delikatnie mówiąc niejasna, motywacja pewnych bohaterów była delikatnie mówiąc niejasna. Natomiast nie wiem, czy to jest kwestia tylko tego, że ja ją słuchałam, więc może aż tak bardzo się nie skupiałam na tym rozwiązaniu, czy to jest kwestia jakichś takich nieścisłości u autora. Będę to sobie musiała jeszcze zweryfikować, bo o tej książce będę Wam jeszcze troszkę szerzej opowiadać z gościem. Także do takiej szerszej recenzji Was zaproszę w grudniu, natomiast na razie tak sygnalnie bardzo mi się podobało i wydaje mi się, że ta książka akurat będzie w topce moich książek tego autora. Gdzieś tam obok Morderstwa na Korfu na przykład. To był taki Alek Rogoziński w starym, dobrym stylu, chociaż mam pewne wątpliwości co do zakończenia. O następnych książkach tylko sygnalnie, dlatego że również będzie o nich osobny odcinek. Doczytałam do piętnastego tomu Chyłki. W tym miesiącu przeczytałam osiem części. Mózg mam troszeczkę na ścianach, ale do szerszych refleksji musicie jeszcze poczekać parę dni, aż przeczytam ostatni, czyli szesnasty tom, ostatni oczywiście na ten moment. Ale mam dużo do opowiedzenia, mam dużo wrażeń, którymi muszę się z Wami podzielić, więc na ten odcinek Was zapraszam. O kolejnej listopadowej książce już Wam wspominałam na kanale, to Kocia Kawiarnia. Zabrałam ją sobie na wycieczkę do Rygi, przeczytałam w dosłownie pół godziny czy czterdzieści minut. Nie jest to szczególnie skomplikowana konstrukcyjnie książka. Dotyczy kobiety, która mimo tego, że nie lubi kotów, ma na nie mentalne uczulenie, to zatrudnia się w kociej kawiarni, ponieważ potrzebuje pieniędzy. No i obcując z kotami i patrząc na ich zachowania względem gości na przykład, kobieta uczy się pewnych rzeczy i tak jakby wyciąga prawdy życiowe właśnie z tego obcowania ze zwierzętami. Jest to moralizatorskie troszeczkę, jest to takie troszeczkę za bardzo uwznioślone jak dla mnie, no ale miało wymiar takiej przyjemnej, otulającej historii. Z całą pewnością nie jest to książka wybitna, nie jest to książka, która by mi jakoś szczególnie zapadała w pamięć. Żebym teraz po prawie miesiącu przywołała na przykład imię głównej bohaterki z pamięci, to może mnie nie proście. Natomiast w momencie lektury książka po prostu sprawdzała się w swojej roli. Była odskocznią, natomiast nie była szczególnie absorbująca i angażująca. Zdecydowanie bardziej angażująca była książka Biały Towar, sprawa komisarza Mora, ale nie ze względu na jakość tekstu. To znaczy, ja ogromnie doceniam research, ja ogromnie doceniam pracę włożoną w stworzenie tej książki, bo to jest taki kryminał retro, osadzony w dziewiętnastowiecznym Krakowie, odnoszący się do faktycznych sytuacji, faktycznych postaci, zachowań i tak dalej. Natomiast on był niesamowicie absorbujący właśnie nie tą treścią, a po prostu rozmiarem. Ja się męczyłam z audiobookiem okrutnie długo. Książka w audiobooku trwa ponad trzydzieści godzin i niestety nie jest to angażujące trzydzieści godzin. Ja tak w okolicach jednej piątej czy jednej szóstej się zorientowałam, że tak naprawdę to mnie w ogóle nie obchodzi, co się dzieje w tej książce, bo kiedy pojawiał się jakiś skrawek akcji, pojawiał się jakiś skrawek napięcia, to zostawał przytłoczony po prostu wieloma minutami, czyli wieloma stronami opisów, jakiejś takiej obyczajowości, takiej po prostu pogadanki na wszelakie tematy.
A mało było tego mięsa w tym mięsie literackim, które powinno się tam znaleźć. Więc ja mniej więcej właśnie w tej jednej szóstej, jednej piątej zorientowałam się, że słucham wyłącznie dla lektora. Jest mi miło, przyjemnie w uszy, niech sobie to tam gra, e, fajnie, mam towarzystwo, jak jadę pociągiem, czy jak coś robię, nie wiem, maluję, czy układam puzzle. Natomiast kompletnie nie obchodzi mnie to, czego słucham. Generalnie książka miała potencjał, ten pomysł gdzieś tam był, naprawdę doceniam research autora i włożenie tych realistycznych postaci rzeczywistych w fabułę, w fantastyczne buty, stworzenie im otoczki i tak dalej. Natomiast to w takiej objętości się po prostu nie broni. Jest przegadane, jest nudne, jest nadmiernie obyczajowe. Gdyby wykroić z tej książki jakieś trzysta stron, to myślę, że byłaby dużo bardziej strawna, dużo bardziej przystępna i nie rozmywałaby się przede wszystkim akcja. Bo to był chyba mój największy zarzut względem tego tytułu, że właśnie kiedy coś już zaczyna się dziać, to natychmiast zostaje zbombardowane taką po prostu kołderką obyczajowości i jak ta kołderka się kończy, to już nie pamiętam, od czego zaczęła się ta akcja. Dla równowagi książka, która zupełnie nie była przegadana, ale jednocześnie w której też nic nie brakowało mimo naprawdę minimalnej formy, to Galatea, czyli opowiadanie Madeline Miller. Tak jak widzieliście we vlogu, jeżeli nie widzieliście, to podlinkuję go Wam na dole, cała lektura książki zajęła mi osiem minut. Więc no nie jest to dużo, można by było powiedzieć, że za mało, że rozczarowanie, że w ogóle no, no co to jest sześćdziesiąt stron tekstu. Natomiast to jest ten przypadek tekstu, w którym naprawdę niczego nie brakuje. To jest zarysowane w wystarczającym zakresie, żeby sobie pewne rzeczy dopowiedzieć i nad pewnymi rzeczami się zastanowić i nie jest przegadane. Nie ma ani za dużo, ani za mało. Jest wystarczająco dużo emocji, jest właśnie wystarczająca jakby trampolina do rozważania kolejnych kwestii, kolejnych tematów. Jak dostałam tą książkę, to byłam zaskoczona, bo tak jak widzicie, no to jest mikroksiążeczka, tak? Ona jest wielkości mojej dłoni, co to jest sześćdziesiąt stron tekstu. Natomiast po lekturze jestem znowu zaskoczona, ale tym, jak wiele udało się w tym tekście zmieścić, jak on jest aktualny i dzisiejszy, jednocześnie odnosząc się oczywiście do tej sfery mitów, z której się wywodzi. Po prostu tutaj nie ma ani za dużo, ani za mało. Jest dla mnie jest w sam raz, jest przepięknie napisane i czytanie tego, chociaż krótkie, było naprawdę dużą przyjemnością. No i a propos przyjemności w czasie lektury, kolejne moje książki to The Inheritance Games, tom pierwszy oraz tom drugi. O tomie pierwszym już rozmawialiśmy w kontekście popularnych młodzieżówek z ostatnich lat. Jeżeli nie widzieliście tamtego odcinka, również będzie w opisie na dole, podobnie jak inne filmy z tego miesiąca. Pierwszy tom ogromnie mi się podobał. Jest intryga, jest zagadka, jest tajemnica, bohaterowie muszą rozwikływać jakieś sekrety. My możemy robić to z nimi, bo właściwie mamy praktycznie te same wskazówki, które mają oni. Razem z nimi kolejne puzzle tej układanki odkrywamy. Jest pewien element romansowy, ale on nie przytłacza fabuły. Bawiłam się przefantastycznie.
No a potem pojawił się drugi tom. I niestety tutaj już nie było tak kolorowo, bo tutaj ciężar um, tematyczny, ciężar fabularny za mocno moim zdaniem jest przeniesiony na aspekty obyczajowe i na aspekty romansowe. Y, oczywiście, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, mamy tutaj bohaterkę, y, która pojawia się w domu, który odziedziczyła w spadku y, od mężczyzny, którego nigdy nie widziała na oczy, no i próbuje ustalić dlaczego, dlaczego ona, skąd ją znał i w ogóle. Okazuje się, że facet bardzo lubił gry, łamigłówki, tego typu rzeczy. Całej rodzinie fundował właśnie rozwiązywanie tych łamigłówek, córkom i czterem wnukom i ona jest kolejnym elementem tego zadania, tej zagadki, którą zostawił im nawet po swojej śmierci do rozwikłania poniekąd. No i właśnie o ile pierwszy tom skupia się przede wszystkim na rozwikływaniu zagadki, na rozwiązywaniu jej, tak w drugim tomie Avery trochę się miota pomiędzy dwoma z tych wnuków, pomiędzy Graysonem i Jamesonem. I generalnie ten aspekt obyczajowo-romansowy przytłacza trochę za mocno samą fabułę. Mniej dzieje się pod kątem właśnie rozwiązywania tych zagadek, więcej dzieje się rzeczy nieprawdopodobnych, więc niestety już drugi tom nie był taką angażującą lekturą jak ten pierwszy. Czytał mi się szybko, natomiast nie miałam tego poczucia, tak jak w przypadku pierwszego tomu, że naprawdę jestem zaangażowana i autentycznie, fantastycznie się bawię, bo przy drugim tomie to było raczej takie, no czytam, no jestem ciekawa, ale już odsuńcie ten romans na bok, bo ja bym chciała więcej zagadek. Więc jestem jeszcze ciekawa finału, czyli trzeciego tomu. Mam nadzieję, że wrócimy do zagadkowości, bo tutaj nadal w tej sferze łamigłówek, tajemnic dzieje się sporo, więc ja bym sobie życzyła na ten trzeci tom mniej warstwy obyczajowej, więcej zagadek i wrócimy do mojego zachwytu do pierwszego tomu. W listopadzie ewidentnie coś mnie ciągnęło do jakichś zagadek, tajemnic, kryminałów, thrillerów i tego typu rzeczy. Kolejne dwie książki, które przeczytałam, to komedie kryminalne. Po pierwsze, Babka z zakalcem Alka Rogozińskiego. To był reread, a właściwie nawet nie reread, tylko re-listen. Ponownie przesłuchałam audiobooka po prostu dlatego, że potrzebowałam czegoś w tle, nie miałam ochoty na nic, co miałam już rozpoczęte. Chciałam czegoś takiego w ramach comfort readu, w ramach takiej książki, która po prostu gdzieś tam sobie będzie w tle, to będzie miłe, przyjemne, niekoniecznie angażujące, ale będzie towarzyszące właśnie przy robieniu innych rzeczy. Więc Babkę z zakalcem przesłuchałam, było fajnie, nic mnie nie zaskoczyło, ale to z racji tego oczywiście, że książkę już znałam. A druga komedia kryminalna to Z tobą będzie inaczej Mileny Wójtowicz, czyli komedia kryminalna o tym, jak to dopasowywanie kogoś do siebie na siłę nie zawsze dobrze się kończy. Główna bohaterka tej książki słyszy wiecznie, że jej znajomi znają idealnego faceta dla niej, no takiego po prostu, że wypisz, wymaluj jej ideał, wspaniały, najcudowniejszy i tak dalej. On słyszy to samo o niej, Tylko że w dziwnych okolicznościach zostaje zamordowana jego narzeczona, a właściwie nie wiadomo, czy została zamordowana, czy nie, no ale takie jest podejrzenie policji. No i oczywiście podejrzenia spadają na tego faceta, no bo prawdopodobnie to on zamordował, żeby zacząć się spotykać z tą nową dziewczyną, rzekomo dla niego idealną, a ewentualnie alternatywnie jest jeszcze scenariusz, że to ona zamordowała, żeby być z tym facetem, którego przecież nigdy wcześniej na oczy nie widziała, tej narzeczonej też nie i właściwie nic im ona nie przeszkadzała, więc w czym tak naprawdę problem? Więc żeby ustalić właśnie, co się stało i kto był rzeczywistym sprawcą, za sprawę bierze się ta główna bohaterka, trochę jej w tym przeszkadza pewien policjant, no i faktycznie okazuje się, że ten rzekomo idealny istotnie może być idealny i z nim może być istotnie trochę inaczej. Nie myślałam, że to będzie aż tak dobra książka. Ona z opisu brzmi tak trochę zagmatwanie. Ja Wam zresztą też w najlepszy sposób tego opisu nie przytoczyłam, ale to sobie musicie poczytać i zachęcam w ogóle, żebyście przeczytali samą książkę, bo ona z opisu jest dziwna i może się wydawać taka średnio intrygująca, natomiast wnętrze jest naprawdę fajne. Jest bardzo dobrze napisane, jest realnie zabawne, fantastycznie się bawiłam przy lekturze i na pewno będę wypatrywać kolejnych książek tej autorki. O kolejnych dwóch książkach już też rozmawialiśmy na kanale, to Long Way Down i Dwoje dochowa tajemnicy, czyli kolejne dwie książki, które pojawiły się w filmie o młodzieżówkach, o tych najbardziej popularnych z ostatnich lat. Long Way Down bardzo mnie zaskoczyło tym, że, no bo ja generalnie zaczynając tą książkę nie wiedziałam kompletnie, o czym jest. Widziałam tytuł, widziałam okładkę, nie znałam opisu, nie słyszałam nic o tej książce wcześniej, więc zaskoczyła mnie i jej forma właśnie wiersza wolnego, takiego slam poetry i samego tego, o czym książka jest. Jest ciężka gatunkowo, więc nie, na pewno nie typowałabym jej na taką ulubioną, najpopularniejszą książkę, taką, która będzie miała, nie wiem, etykietkę hit BookToka na przykład. To nie jest tego typu książka, ale jest bardzo wartościowa i warta lektury. Dwoje dochowa tajemnicy natomiast jest thrillerem młodzieżowym, takim z elementem zagadki, jakimś elementem tajemnicy, fałszywych oskarżeń, śledztwa i tak dalej, i tak dalej. Nie porwała mnie ta książka jakoś szczególnie. Dzisiaj nie pamiętam już za dobrze jej fabuły, jakoś tak jednym uchem wpadła, drugim wypadła. Troszkę przeszkadzały mi pewne aspekty rozwiązywania tej, powiedzmy, zagadki czy tej sprawy kryminalnej, ponieważ jedna z bohaterek zostaje wykreowana na taką, która jest bardzo zainteresowana tymi wszystkimi sprawami sądowymi, kryminalnymi, rozwikływaniem zagadek i tak dalej. I jakby my jako czytelnicy jesteśmy przygotowywani na to, że to ona będzie tą sprawę niejako rozwikływać. Natomiast w rzeczywistości trochę plącze się śledczym pod nogami, trochę więcej przeszkadza niż pomaga i wykreowanie jej w ten sposób nie jest uargumentowane, nie jest umotywowane, bo tak naprawdę jej rys postaci nie straciłby na tym, jakby ten element właśnie wykroić, bo on w żaden sposób nie prowokuje bohaterki do realnego działania. Jej motywacja, że tak powiem, właśnie w tej postaci miłości do kryminałów nie ma realnie konsekwencji dla fabuły. Kolejna książka, czyli Zdążyć do domu na święta, była chyba moim największym zaskoczeniem tego miesiąca, jeśli nie w ogóle największym zaskoczeniem tego roku. Spodziewałam się lekkiej, świątecznej historii. No, takiej cukierkowej, wiecie, jak co druga obyczajówka świąteczna, których ja już tak naprawdę nawet nie chcę czytać, bo one się wszystkie zlewają w którymś momencie w jedno. A dostałam coś, przy czym na końcu zryczałam się po prostu niemożebnie. Nie jest to książka esencjonalnie smutna i esencjonalnie trudna. Dotyka trudnych kwestii, ale w taki sposób, który jest jeszcze przystępny. Ale ja niestety zaczęłam przy tej książce myśleć i niestety za dużo rzeczy w tej książce było dziwnie znajomych, za dużo z tych rzeczy uderzało w jeszcze te nie do końca zasklepione rany, nazwijmy to w ten sposób. W każdym razie książka na pewno nie jest takim słodkim, świątecznym czytadłem. Jeżeli na to się nastawiacie przy lekturze, szykujcie sobie chusteczki, bo będziecie rozczarowani, bo to na pewno nie będzie to, bo prawdopodobnie książka Wam trochę złamie serce, trochę Was wzruszy, może być ciężką, triggerującą lekturą. Myślę, że podchodzić do niej trzeba z pewną dozą ostrożności, ale jednocześnie podejść warto, bo jest naprawdę dobrze skonstruowana, fajnie napisana, z pomysłem, no po prostu jest naprawdę bardzo fajna. O kolejnej listopadowej książce już też słyszeliście w ostatnim odcinku. Mówiłam o Drakuli, którego zestawiałam z bardziej współczesnym retellingiem, czy też reinterpretacją, czyli Darem krwi. Dracula mnie trochę zaskoczył, bo to, co wiedziałam o tej historii, zmieściło się na dosłownie siedemdziesięciu stronach, a reszta pozornie była o czymś zupełnie innym. Ale nie przeraziła mnie ta książka, nie zrobiła na mnie większego wrażenia. Mam wrażenie, że ona dzisiaj po prostu nie spełnia takiej roli, bo poznaliśmy dzięki temu, że Dracula był podstawą, poznaliśmy wiele różnych przerażających historii, e, kreujących ten nawet wizerunek przerażającego wampira w inny sposób. Ale tych wszystkich rzeczy, które mogą nas dzisiaj straszyć, by nie było, e, gdyby tam w końcówce dziewiętnastego wieku e, innych ludzi nie przestraszył właśnie Dracula. Więc doceniam książkę jako istniejący po prostu byt w literaturze, jako klasyk, doceniam jej rolę dla kształtowania się innych tekstów kultury, natomiast no, na pewno nie będzie to mój ulubieniec. A propos książek, które nie staną się moimi ulubieńcami, Telefon od Mikołaja Magdaleny Witkiewicz. Mówię to z dużym smutkiem, dużym rozczarowaniem, ale to nie jest taka książka, na jaką liczyłam. Będę jeszcze Wam o niej więcej opowiadać w grudniu, więc teraz tak tylko sygnalnie, no nie jest to po prostu to. Ja nie poczułam tego klimatu świątecznego ani w kreacji postaci, ani w kreacji jakby całej tej fabuły. Ja rozumiem, że pisać książkę o świętach w lecie jest ciężko, ale ja tej książki po prostu nie poczułam, nie zażarła, nie trafiła do mnie tak jak inne książki tej autorki. I ostatnia książka to Rekwiem dla analogowego świata, czyli kolejny tytuł, który wpada mi do kategorii przesłuchałam, bo lektor. Książka sama w sobie mnie nie interesowała. Sięgnęłam po nią wyłącznie dlatego, że to był ostatni audiobook, którego jeszcze nie słyszałam, bo teraz już przesłuchałam wszystkie książki Maćka, jestem w deficycie i wielkiej rozpaczy. No ale na tamten moment została mi właśnie ta jedna i mówię, no dobrze, no nie mam nic innego, więc przesłucham, pobrzęczę w tle, będzie sympatycznie.
I generalnie do takiego brzęczenia w tle książka nadawała się fantastycznie, ale fabularnie ona się dla mnie nie broniła. Dlatego, że to jest taki nostalgiczny powrót do lat dziewięćdziesiątych, do tego czasu Wielkiej Powodzi, który jak gdzieś tam z, w przebłyskach przynajmniej pamiętam, miałam cztery lata, więc coś tam gdzieś tam zostało w głowie. Bohaterowie tej książki mają lat trzynaście i przedstawiają tą swoją rzeczywistość z perspektywy właśnie trzynastolatka, który mnóstwo czasu spędza na podwórku. I to jest takie trochę właśnie dziecięce podejście do tamtych wydarzeń i w ogóle do mentalności tamtych czasów i sytuacji obyczajowej tamtych czasów. Z jednej strony takie właśnie bardzo dziecięce, a z drugiej strony takie wręcz przepompatyczne. Ten trzynastolatek, który jest głównym bohaterem tej powieści i właściwie jej opowiadaczem, takim narratorem, jest z jednej strony bardzo niedojrzały i zachowuje się bardzo głupio, a z drugiej strony ma takie rozkminy filozoficzne, jakich ja w wieku lat prawie trzydziestu nie mam, bo nie są mi absolutnie do niczego potrzebne. Nie zachowywał się jak trzynastolatek, nie myślał jak trzynastolatek, nie sklejało mi się to po prostu. Wydarzenia za sposobem ich opowiadania, sposobem konstrukcji tej postaci. Dla mnie ta książka się po prostu nie broniła fabularnie, nie kleiła między właśnie fabułą a postaciami. Jedyne dobre, co mogę o tej książce powiedzieć, to że lektorem był Maciek i to właściwie tylko tyle. I tym niezbyt pozytywnym akcentem zamykamy podsumowanie listopada. Tak jak zwykle czekam na Wasze podsumowanie. Dajcie znać, co czytaliście w tym miesiącu i jaka książka zrobiła na Was wrażenie, jakie macie plany czytelnicze na grudzień, bo już zbliżamy się pomału do końca roku, więc to jest ostatni moment, żeby nadgonić, jeżeli macie jakieś wyzwania czytelnicze. Jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka, znajdziecie go tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a w opisie znajdziecie linki do odcinków, które pojawiły się w tym miesiącu. Dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!